Siema widzowie, co tam? Dzisiaj będziemy dokończać wers. Kogo?
Nie.
<laughs>
Nie.
Dzisiaj jest wielki test wiedzy o raperkach. Ile mamy raperek w Polsce? Ja mogę wymienić na palcach.
sto sześćdziesiąt kilo. <laughs> yy, mamy Young Leosię, mamy Dziarmę, Oliwkę Brazil, Sadak,
Oliwkę Brazil, Sanah,
No to tak, ja mogę wymienić Young Leosia, Leokadia, Bogini, Sara.
Adma.
które nigdy się nie wybiły, że tak powiem. No to ja mamy Admę, Głowę, no i co jeszcze?
I tyle, dobra, lecimy dalej.
Widzowie, a słyszeliście, że mam kanał swój solowy i są tam odcinki co poniedziałek i możecie wbić, klikając w kartę albo w przypiętym komentarzu, dzięki.
A, A słyszeliście, że tam nie warto chodzić, bo tam nudy są?
Tam nie ma Rudego, jest fajnie.
Dlatego witamy jeszcze raz i zaraz zaczynamy sto sześćdziesiąt kilo test.
I co, Rudy, dużo wiesz o raperkach?
Jest to kilo dużo.
Ja myślę, że dużo wiem.
To bardzo prosty quizik, poziom trudności bym powiedział same quizy.
Same quizy.
Okej, okej, mam nadzieję, że dowiem się jakim, jaką częścią ciała Oliwki Brazil jestem po tym odcinku.
Ja chciałem być dubskiem.
Ja bym chciał być kasztanem, no.
Na początek zaczynamy od prościutto, prościutto.
No.
Która raperka jest kojarzona z różowymi włosami?
Young Leosia.
Dobrze.
A to już, dobra.
Dobrze.
Ja nie, nie, nie ogarnąłem.
To jest y, turniej omnibus, jak w y, amerykańskich serialach.
A, dobra, dobra, dobra. Dawaj.
Wiesz, prowadzący mówi ten i my znamy odpowiedź.
Quizowanie. No to teraz pytanie, na jakim kanale wydaje Oliwka Brazil?
Smolasty.
Tak.
Dobrze.
Ale...
Chłopie, musisz być omnibusem tutaj.
Ale to kliknąłem i to nie
No ale
W
zadziałało.
szybciej.
A.
amerykańskich drużynach zawsze są dwie osoby, bo jedna ma dobry refleks i ma szóstkę z W F-u i klika szybko, a druga ma szóstkę z wszystkich innych przedmiotów.
Bez kit.
Jaką nazwę nosi... No.
Kinol!
Jaką nazwę nosa?
Jaką nazwę nosi debiutanckie L P Dziarmy? No proszę, Rudy.
No, byłeś pierwszy.
Dziarma, to nie wiem. Hulankiep.
Nie.
Byłeś blisko.
No nie. A ty wiesz?
No.
A.
Dziarma.
Dobrze.
Nie pier...
Dziarma, dziarma.
Jak widać, mamy tutaj jednego omnibusa przy stole na razie.
To ja jestem ten z W F-u, no, no.
Kolejne pytanko, panowie. Zanim Zui poszła na swoje, gdzie mogliśmy często ją usłyszeć?
Na kanale S B, S B Mafia.
No nie tak często.
Dobrze.
Co?
Nie no, często na fitach tam była. No, zamiana, bo to nie jest pytanie, to jest dokończenie zdania.
No nie tak często.
No.
Mhm.
I to musiało tutaj być, przepraszam. Słuchanie jej to...
Co? Ale to, no to bez sensu jest.
No.
Musisz dokończyć zdanie.
Odpowiem ci, że musisz tę ksywę raperki wstawić. Zapomnieliśmy jej wymienić na początku.
Be, no, no właśnie dlatego ten. Czekaj, jak ona była taka, taka głupia baba.
Nie no, nie wiesz, Rudy, nie
No, no,
Nie no
wiesz.
no.
wiem, ona, on, ten, y, nie grzech, nie ból, ale...
No, ale wiesz, o co chodzi, ale...
Grzech!
No wie, no wie, ja wiem, o co chodzi. Y, y, słuchanie jej to kara.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, zapomniałem o karze, że jeszcze jest w ogóle.
Nie mogę. No ja takie samo.
Dobrze, Viper, dobry research, dobry research. Jakie są raperki w Polsce?
Rudy robi odbitkę, to może dalej zrobi.
Wow.
Gdzie i z czego pijemy Bacardi?
Ze szklanki w klubie. W klubie ze szklanki.
Tak.
No, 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 no tak, tak. Kurczę, trochę się wyłączyłem.
<laughs> Bardzo dobrze.
No nie, no czemu?
Więcej czujności trzeba.
No to powiedz mi, jaka artystka przeszła z popu na rap?
Z popu na rap. Yy...
Chyba Daniel był, no, chyba to.
No dobra, niech ci będzie.
Tak, tak?
Raczej tak.
Margaret.
Dobrze.
Jest, o tym chodziło. Chociaż ja bym nie nazwał tego przejściem z popu na rap. Po prostu miała rapowy epizod. Bo ona robi taką hybrydę, wiesz, taką mieszankę, no.
Koniec. No chyba nie. No ale przeszła bardziej z tego rapu.
No dobra, no można tak powiedzieć w sumie, no.
No przeszła.
Do środowiska rapowego weszła, no.
No sama, sama o tym nie śpiewa, tylko rapu, rapuje.
No, no rapuje, śpiewa, to jest już w tym momencie bez znaczenia, jak to określimy.
Nie. No. Ale sama o tym nawija, że wyszło z tego środowiska.
Może inaczej, wypowiada słowa, tak.
Tak, a jeśli chodzi o słowa, to do kogo pasuje słowo kasztany?
O, Rudy, Rudy kliknął.
Oj, o, do Oliwki Brazil.
Bardzo dobrze.
Kasztany.
Kasztany.
Kasztany. Jestem ciekaw, ile jest
Zaakcentować.
No.
pytań, bo tak, tak, tak to szybko leci.
Co było dołączone w edycji deluxe płyty Young Leosi?
Szklanki.
Dobrze.
Ani jedna szklanka? Domo, nie będę się czepiał.
Trzeba powiedzieć szklanki, bo wiesz, utwór szklanki.
No właśnie.
Ho, ho.
Wiem, wiem, wiem.
Bacardi w klubie ze szklanki.
I ta szklanka akurat była dobrze zaprojektowana, bo ona mroziła, także zawsze był schłodzony alkohol w niej. No mroziła tymi tekstami, człowieku.
Mroziła, mroziła.
Tutaj tam jakieś, nie, nie pamiętam co tam było. Mniejsza. W takim razie to jest jak, jak te wszystkie takie kufle z piwem dla starego, że tam ma progi i tam jest tutaj, że tam, nie wiem, bije żonę na dole, wyżej, że nie wiem, no, patologia domowa.
Bierzone. Bierzone.
Żarty, żarty.
Żarty żartami.
Humor się nas trzyma.
A wiecie, co jest jeszcze potrzebne, żeby być w środowisku rapowym?
Ta.
Fity. Dlatego wymień trzech raperów, raperek, których usłyszymy na płycie Margaret Maggie Vision.
Eee, Kizo, o co chodzi? Czekaj, Kizo, o co chodzi? I jeszcze był taki bardzo fajny raper, co nazywa się Quebonafide, ale go tam nie było ni niestety. Trzecim raperem będzie Kury.
Nie.
Nie.
Też nie, nie, czekaj, był? Nie, nie było go, nie ma szans.
<laughs> Czy nie wiem.
Jak ty tam powiedziałeś? Kizo, o co chodzi?
No.
Kukon.
Jebany frajer, kurwa.
Jak, <clears throat> jaki jest temat przewodni utworów Oliwki Brazil? Daniel.
Utworów wszystkich.
Tak.
Kasztany.
Źle.
No co? Jakby tu do, powiedzieć, tak dobrze określić. Seksualność?
Może być.
Może być?
Nie, źle, źle.
Podpowiedzi
Polska Nicki Minaj.
Myślałem też nad słowem dupa.
Polska...
seks i przez trzy jeszcze.
A,
I G
Seks.
okej, okej.
Z.
Mhm, też można.
<laughs> Powiedzcie mi panowie, bo ja nie wiem, jaką nazwę nosi debiutanckie E P Young Leosi?
No.
Chyba Daniel.
Hulanki ep.
No, Daniel.
Dobrze.
Dobrze.
Eee, Daniel się odbija. I ten.
A Rudy się obija.
Dobra. Raperkę o jakim pseudonimie możemy zobaczyć na czwartej edycji S B M Starter?
O, ja wiem. Jak byłem starter. Tak, tak, to jest aktualna.
Kara, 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 kara.
Źle.
No wiem.
Nie, Kara była w trzeciej właśnie.
<laughs> Wiem.
Bambi. Czyli to jest aktualna edycja.
Dobrze.
Bambi?
Bambi, no. Tak jak pies Białasa.
Czwartej edycji, że... <laughs> Bez sobie racja. Ale to pytanie możesz wiedzieć też, Daniel, bo to też tutaj przechodzimy płynnie do z jakiego powodu Kara brała udział w S B M Starter?
To była.
No, Rudy.
Co? Bo nikt jej nie chciał wziąć. Bo to była...
Nie.
<laughs> No tak! To proste, żeby się bardziej wybić.
Dobrze.
No.
Jest. Nie po to, żeby się dołączyć do S B M-u, tylko po to, żeby się wybić.
Dokładnie.
Kim była Young Leosia, zanim poszła w rap?
D J-em.
A kogo?
U Żabsona.
Dobrze.
No, ale jeszcze przed Żabsonem też na pewno była D J-em.
Nie, że, nie żeby coś, ale ona była nawet na teledysku Internet Wave.
Zbi- Oczywiście patrząc na YouTube'a, jaki jest najpopularniejszy feat Zui?
<laughs> Dawaj.
Zaliczę to, to było kliknięcie, no.
Reto?
Ale dokładna nazwa.
Nie pamiętam.
Nie.
Nie pamiętam nazwy.
Czy to nie był Nana Remix? Nie. To był utwór z Reto, co nie?
Nie.
Nie, ale...
Nie. Najpopularniejszy feat Zui jest to Bia- Białas Mali Ludzie Wielkie Niebo.
Tak?
Ile to ma?
trzydzieści milionów?
Co? Ja ciężkie było.
Dlaczego jest tak mało Oliwce Brazil?
No, tylko trzy utwory na przykład. <laughs> Nie no.
Gdzie jest pytanie, ile waży?
To pojawił się gościnnie na piosence Team X pod choinką.
Margaret.
Dobrze.
Nawet się nie musiałem śpieszyć, on nie wiedział.
Ja się dziwię, że ty znasz takie rzeczy.
Pod choinką jest zaparkowany Bentley. A to akurat, no to co, Margaret śpiewa refren, fajny refren mają.
Pod choinką jest zaparkowany Bentley.
No ta.
Kurwa.
Chciałbyś tak, co?
No ta, ale to jest, wiesz, to jest X D.
Dobra. Na jakiej płycie z S B M Kara pojawia się jako gość?
Białas Hate Me Five.
Dobrze. A może pamiętasz jaki utwór?
Dobrze. Nie pamiętam.
Nie, nie pojawia się, bo to kara, <laughs> kto się słucha.
Nie pamiętam.
Czekaj, ja też nie pamiętam. Nie, Potępiony chyba.
O.
Potępiony i że karę dostał, no to to w sumie pasuje.
Czy Oliwka Brazil jest dziewczyną Smolastego?
Nie jest. W sensie jest, ale, ale to w sensie nie jest, że...
Niby nie, niby nie. Niby jest, niby nie.
O, jest jego podopieczną, o, w taki sposób.
Odpowiedź oficjalna moja to jest niby nie, niby tak wie.
<laughs>
A, no to dobra, mogę sobie powiedzieć cokolwiek.
Jaki pseudonim wcześniej nosiła Young Leosia?
Nosiła pseudonim wcześniej? Yy.
Tak, było, było. Jak ona ma na imię?
Leokadia.
Nie.
O.
Nie, czekaj, ale ona nie ma...
To drugie.
Jak ona miała na imię?
No jak miała?
Rymuje się z Kara.
Pała.
No nie.
Nie no.
Nie no, nie no, nie no. Y, Flara.
Dobra, nie wiesz.
Dobra, nie.
Sara.
Sara.
No.
Nie.
Rzeczywiście, no tak.
No było.
No głupio mieć ksywę jak imię.
A w Chillwagonie nie masz Tomasza przypadkiem? <laughs> Na przykład.
<laughs> Ale to...
Tomasz?
<laughs> No wciąż głupio mieć ksywę jako imię.
Nie no, co ty gadasz? Oliwka Brazil.
Okej, nie jest jednak głupio, bo, bo przypomniał mi się Alberto, no to jednak, jednak okej, jednak fajnie mieć.
Brazylijska degustacja. No ale... Nie no, moim zdaniem najlepiej jest, jak masz ksywę po tym, jak wyglądasz, naprawdę.
Rudy.
Rudy.
Na przykład taka koks.
Viper to nie wiadomo po czym ma ksywę.
<laughs> On sam nie wie.
Jaki jest najpopularniejszy feat Dziarmy?
Ale że dziarma jest na ficie, czy że fit
Mhm.
No tak.
u dziarmy?
Y
Dziarma jest na ficie, jak
A.
Dziarma jest na ficie, wydaje mi się, że jest to utwór ze Szpakiem.
wcześniejsze pytanie o Zui. Który?
Ale ona była na ficie u Szpaka.
No.
A było na wino. A, to nie.
A, co? Nie? Kurde. To nie wiem, gdzie ona jeszcze?
To jest taki, to jest taki klasyczek, no to trzeba znać.
Klas? No to, o to, o to już wiem.
Klasyczek? A, wiem! Wiem! Adi Nowak Placebo.
Też wiem.
Dobrze.
Razie zapomniałem o tym, ale dobrze, dobrze.
Też wiedziałem. O to, ale bo ty nie powiedziałeś, że to, że to klasyczek, to bym wiedział z bomby.
Jeszcze z podpowiedzią leciutką, może wtedy się dowiecie. Jaką nazwę nosi E P Margaret, na której pojawił się Tymek?
Yy, oj, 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 czekaj, czekaj. Epka, epka, jak ona się nazywała? Coś z życiem chyba.
Bentley pod choinką.
To daj tą podpowiedź.
To, to, mówię, żeby powiedzieć, że tam był Tymek, żeby was naprowadzić.
No. A, dobra, aj to dobra.
Aha, no to jest podpowiedź. To nie wiem.
Też nie wiem.
Nie?
No.
Ja nigdy nie pamiętam, jak to się czyta. Gelato, gelato, gelato E.
A, bez kitu
A,
Gelato?
było coś takiego.
Która raperka wypowiedziała wers jedną ręką robię laskę, drugą podpisuję deal?
Zui.
A z jakiego utworu może jeszcze chcesz dopowiedzieć?
Nie, nie chcę.
Tutaj macie taki bonus ode mnie. Czy H w ksywie Sanah jest nieme?
Eee, hajs zawsze nie ma. Tak samo jak, jak, jak mówi, to uj mówisz. Tak naprawdę.
A nie cuj? Cuj wtedy wychodzi.
<laughs> Bez kitu jest. No nie, no nie jest nie ma, no.
Dobrze. Jak to powiedziałem, taki mały bonusik, bo to w sumie nie jest raperka.
I od angielskiego.
Poczekaj, a czy, a czy ty nie, czy ty nie właśnie nie przeczytałeś, czy H w ksywie Sanah jest nieme?
A. <laughs>
Dlatego to było bonusowe, żeby wiesz, dodać jeden punkcik, bo już niestety Rudy by nie wygrał, bo wygrałeś Daniel, ty.
Kurwa, takie gówno.
Tak? Ile jest punktów?
Tak. Z tym dodatkowym jedenaście na dziesięć.
Mamy dziewięć do jedenastu.
No i tyle.
Super.
Dzięki za oglądanie. Mam swój kanał. Wbijcie!
Wciągam was dupą, pa.